Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na sześćdziesiąte piąte spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę After Math. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę się pod tym odcinkiem już sześćdziesiątym piątym z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer, bo idziemy po tysiąc pięćset subskrypcji. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze e, sześćdziesiąte piąte spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer, gdzie będziemy właśnie grać mapę After Math i życzę miłego oglądania. Oto ruszamy, moi drodzy, z testami. O, zobaczcie to. Nie mamy Portal Guna. Uhu.
Hello? Ha! I knew someone would be here.
Bardzo ciekawa mapa.
Hey, it is great seeing you guys again. Seriously, um, it turns out I'm a little bit short on test subjects right now, so this works out perfect.
Się drzwi fajnie otwierają.
There should be a, a portal device on that podium over there.
Mamy kostkę.
Let there be light. That's, uh, God. That's quoting God. There we go. Lights on.
Światło świeci.
Can you see the portal gun?
Tak, widzę działko portalowe. Mamy Portal Guna.
Oh, brilliant! You did find a portal gun! Oh, the, do you know what? It just goes to show people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day? Brave.
Dobra, bierzemy kostkę. A ta gra jest płynna. No niech to. Spokojnie się nic nie stało. O, właśnie o to chodziło. No nie do końca, bo zobaczcie, co się stało. Ja wiem, o co tu chodzi. Cyk. Kostka. O tak.
Okej, teraz co muszę zrobić? To się domyślam. Kostkę bierzemy. Cyk. Cyk. Oj, nic nie stało. Zrobię miniaturkę. Dobra, lecimy dalej.
Oh, brilliant! You made it through. Well done.
Przed nami kolejny test.
Oh, here we go.
Wieżyczki. O nie. Hmm. Nie, wieżyczki. Bo na te wieżyczki muszę uważać, nie zginąć. Bo to najgorsze. O tak. Nie! Spokojnie, musimy się skupić. O. Kto by się spodziewał?
Oh, here we go.
A widzicie. No muszę uważać te wieżyczki. Są strasznie niebezpieczne, one potrafią tak zabić. Lecimy do góry. Żeby nas nie zabiły.
Oh, I see. Clever.
O to właśnie chodziło.
Very clever.
O to właśnie chodziło. Teraz co mamy zrobić z tymi wieżyczkami? Hmm. Właśnie sam nie wiem. Wieżyczki tam są. Hmm. Tu nie zniszczymy tych wieżyczek, bo nie mamy lasera i co mamy zrobić? Hmm, pomyślmy, pomyślmy logicznie, co mamy tu zrobić. Hmm. Okej. Mhm, o to właśnie chodziło. Tak oto, no.
Platforma się pojawia, zobaczcie. Okej. Okej. Dobra. Jeszcze jedna wieżyczka została do zabicia. Wszystkie wieżyczki, dobra.
Ah, yes! I knew you'd solve it.
Kolejny test.
Well, on with the test.
Już trzeci.
Designed this test myself. It's a little bit difficult.
No nie jest łatwy Weekly, żeś wiedział, nie jest łatwy test, ale mam nadzieję, że go uda się rozwiązać. Hmm, co tu zrobić?
Um, as it is to imagine, there actually is a solution, devilishly hidden.
Pomyślmy. Co mamy tu zrobić, żeby się dostać? Bo to nie jest takie proste, jak się wydaje. Hmm. Może wydaje się łatwe na początku, ale takie łatwe nie będzie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, no. Musimy pomyśleć naprawdę logicznie, co tu zrobić. Dobra, mamy lasery, nie? I mamy lasery. Jeden laser, o zobaczcie, otwiera nam przejście do kolejnego pomieszczenia. Hmm. Troszkę za wysoko minimalnie. Dlatego się nie dziwię. Hmm. Jeszcze pomyślmy, co mamy tu zrobić, bo to jest naprawdę ciekawy test. Ale naprawdę ciekawy, serio. Hmm, co tu zrobić? Mamy katapultę, to po pierwsze, ale... Jak mamy się z kim tam dostać? To jest pierwsza strona medalu. Hmm.
Hmm. Hmm, hmm. Pomyślmy, bo naprawdę test jest bardzo ciekawy i naprawdę wymaga od człowieka dużego myślenia. I ode mnie, no. Trzeba naprawdę pomyśleć, bo jest naprawdę trudny test, nie jest łatwy. Okej, to co nam otworzyło? To nam otworzyło katapultę, już widzę, do naszych kostek. Mamy to, jedna jest, druga kostka. Cyk, cyk. I teraz możemy już działać, nie? Bo mamy ogarnięty ten temat. No to teraz tak, co mamy tu zrobić? Owszem, katapultę mamy, nie? To co tu możemy teraz zrobić? Hmm. Hmm. Pomyślmy sami. Bo test niby jest łatwy, początkowo się wydaje, bo zobaczcie, no niby wystarczy rzucić portal, ale tu jest troszkę skomplikowane bardziej. Okej. Jedno przejście. No na katapultę otworzyło. Tu mamy jeszcze więcej tych kostek. No i teraz co mam zrobić? Hmm, powiedzcie mi, no musiałbym przejść na drugą stronę, tylko jak mam to zrobić? Właśnie. Ja się już domyślam. Na pewno jedna kostka jest mi potrzebna w pewnym celu. A, już, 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 już wiem, o co tu chodzi. Hmm. Okej. Dobra. Okej, ale teraz co mamy zrobić dalej? Właśnie, o to jest pytanie. Bo to jest okej, to, to już wiemy, o co chodzi, ale...
Hmm. Właśnie. A już wiem! To nie jest takie trudne aż tak. Ja się już domyślam, o co tu chodzi. Trzeba kostkę poprowadzić tu. No, teoretycznie, o. Tutaj, o właśnie, o to chodziło. Uwaga, że tylko się nie zabił laserem. Można napisać, że pokój testowy z laserami, czy coś w tym stylu. Okej, mamy kostki, elegancko. Ja już się domyślam, co z tymi kostkami możemy zrobić. W portalu mamy jakieś sto czterdzieści cztery F P S, czyli tak jak mo-, wziąć monitora, także tutaj Nvidia G-Sync działa jak najbardziej jak powinien, nie? Dokładnie. I gra jest bardzo płynna, bo zobacz jaka jest płynna gra, nie? Dobra, teraz co mamy zrobić? Hmm. Ja się już domyślam. Dobrze myślałem? O, dokładnie, o to chodziło. Tylko to nie jest wszystko, bo mamy jeszcze i drugi, drugie jakby... O no. Nie, tylko że nie zabić się laserami, bo tych laserów jest za dużo teraz. Czyli możemy laserem zabić łatwo. Wiecie o tym? Okej. Ale teraz co możemy zrobić? Właśnie pomyślmy, pomyślmy sami, co, jak możemy to rozwiązać, żeby doskoczyć tam do góry. Dobra, pomyślmy sami, pomyślmy sami, bo to nie takie proste. To wiem, że na pewno jedno musi iść. Okej, to to już jest prosta zagadka. To, że ma iść tam. Dobra, jedno musi iść na pewno w tamtą platformę. Jedno musimy iść doskoczyć, tam postawić. To już wiem na pewno, nie? Także... Okej. Oj. Sorry, sorry, nic się nie stało, spokojnie. Spokojna głowa, o. No nie, nie mogę tak robić, bo wtedy kostka nam się jakby wyłącza, deaktywuje. No jeju. Ale, no niech to, ajajajaj. Spokojnie, my wiemy o co tu chodzi, także nie denerwować się, tylko spokojnie działać. Prawda? No. Dobra, kostka musi iść tutaj. Co tu jeszcze dalej? Hmm. Dobra, tu mamy dwie platformy, nie? I teraz musimy skoczyć e, w dobrym miejscu. Ale ja się już domyślam, o co tu chodzi. E, tak, musimy iść na pewno do góry. I idziemy. Aha, i zły w ogóle zaaktywowałem zły ten.
Zaktywowałem złą katapultę w ogóle, tak a propos. Tak, złą katapultę zaktywowałem, nie tą co miałem. Owszem. To powinna być ta katapulta, o, właśnie. I teraz jest okej. Tak było źle, bo było źle zrobione, ale teraz jest dobrze. Skaczemy, cyk. Ciach. No i teraz mamy drugą, nie? I teraz sobie drugą doaktywujemy. No i mamy to, katapultę zrobioną, ale teraz pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić. Dobra.
Didn't even get to the good part yet. Twist ending. So twisty, you might even call it spinning. <laughs> Don't
Teraz musimy kostkę rzucić. Musimy kostkę teraz rzucić tutaj do środka, tylko pomyślmy jak, bo to nie jest aż takie trudne. Mm. To jest teoretycznie trudne. Ja już mam pomysł, muszę tę kostkę zabrać w momencie, gdy... No nie mogę, muszę tę kostkę tam rzucić, bo inaczej tego nie zrobimy. Hmm, tylko pomyślę, który musimy kostkę wziąć, żeby przestała nam współpracować, ale też mogliśmy wyłączyć normalnie. Ale ta mapa jest naprawdę ciekawa, wam powiem, nie taka łatwa aż tak. Ojej. Ja się domyślam, możemy się jeszcze skoczyć jeszcze z kostki tam do góry, no. Tak, kostki mogą nam się jeszcze dać. To powinno wystarczyć. Dwie kostki i tyle, nie? I teraz drugą musimy iść i się skoczy do góry i mamy to. Prawda? Dobrze mówię? Dobrze mówię. O nie, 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 nie. Oj, nic się nie stało, spokojnie. Tylko że nie da się zabić, bo te lasery są zabójcze. O, i zobaczcie. Cyk. I możemy skoczyć do góry. Patrzcie, cyk. O. No prawie doskoczyć. Nie mogę. Ojeju. Za nisko? Serio? Jak za nisko?
To jest niemożliwe, że to za nisko było. Teraz już powinno być wyżej. O! Jedną kostkę zabieramy. Ja już myślałem, że doskoczymy bez problemu. O nie. O i teraz jest problem, bo nie mamy kostki, którą by można było wziąć. O, jeszcze raz. Okej, cyk, cyk. Oj, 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 oj. Dobra. No niech to. Ajajajajaj. Muszę mieć więcej kostkę, żeby tam doskoczyć. Czy kostki minimum? Czy kostki, no. Inaczej to się nie doskoczy. Dobra. Jeden, dwa i dwie kostki mamy. <coughs> Jezu, wziąłem Zinca, wziąłem Zyrtec i co? I kicham. O nie! O to właśnie chodziło, tylko teraz będzie problem, bo nie mam kostek. Tylko muszę w dobrym momencie po prostu skoczyć i wziąć te kostki. Albo mam pomysł inny. Lepszy pomysł. Kostki wziąć, to owszem. Teraz tak, ze spokojem. W dobrym momencie muszę to wyczuć po prostu, gdzie skaczę, tak? O właśnie. O to chodziło. O tak. Mamy to. Teraz musimy tu otworzyć światło. Teraz pomyślimy jak. Właśnie. Tylko jak mamy to zrobić? Właśnie. Czy jest kilka pomysłów? Żeby się dało zrealizować? To takie proste nie jest. Wydaje się łatwe, bo niby wydaje się łatwo docelować tam. A to potrzeba kilka kostek, żeby to się udało. Wiecie, o co chodzi. Musimy wziąć tamtą kostkę z powrotem jeszcze raz. Wtedy wziąć ją i mamy, tak? Cyk. O tym właśnie chodziło i teraz...
Jeden i dwa. I trzy. Czyli kostki. Dobra. Okej. O no, poleciało nam. Trochę szkoda, ale się nic nie stało, spokojnie. Dobra. I teraz mamy tak. Tu, cyk. I cyk. Mamy to.
Oh, you solved it? Good.
I test rozwiązany.
Good for you. Are you, are you absolutely sure you're solving these correctly?
Nie było to łatwe.
I mean, yes, you solved it, but I'm wondering if maybe there's a number of ways to solve them and you're picking all the worst ways.
Czwarty mecz. Znaczy czwarty test. Wow.
This door's actually pretty complicated. Okay, I'm about to start hacking. It's a little bit more complicated than it looked from your side. It should take about ten minutes. Keep one eye on the door.
Tworzę nam drzwi zaraz. Weekly.
Well, that should do it.
Kolejny test, czy... Tylko koniec testów. No i Z. Cały czas przechodzimy.
Keep trying.
I don't blame you.
Kolejny? Chyba sześć teraz będzie do drzwi, mi się wydaje. Ła! Cyk. O, dobra, mamy w końcu windę. Moi drodzy, to koniec właśnie yy, mapy After Math. Portal After Math, bardzo fajna mapa, bardzo mi się podobała. Portal dwa After Math. Dobra, koniec. Chyba więcej nie będzie już, nie wiem. Może poczekamy, może zaraz będzie koniec tego, tej, tej mapy. Moi drodzy, koniec tego sześćdziesiątego piątego spotkania z gry Portal dwa serii Custom Map Singleplayer. Graliśmy mapę After Math, trybu aż sześć pokoi testowych. Pierwszy pokój testowy był właśnie, gdzie myśli Portal Guna musieliśmy zabrać. Drugi pokój testowy był, hmm, nie chcę przypomnę, z wieżyczkami, z laserami. A trzeci pokój testowy był totalny z laserami, nie? Trzeba zrozumieć zagadkę z laserami i z jeszcze z yy, mostem świetnym, a w drugim pokoju testowym był ten. E, e, właśnie ta tuba świetna. Tuba transportowa tak zwana, jak to się nazywa dokładnie tak. Także e, do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z gry Portal dwa serii Custom Map Singleplayer sześćdziesiątym szóstym. I trzymajcie się ciepło i pa pa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.